Siemanko, witam Was serdecznie w drugiej części serii dotyczącej sportów siłowych. Jeśli przegapiliście część pierwszą, w której opowiadam o dwuboju, nawet też trójboju olimpijskim, koniecznie ją nadróbcie. Dzisiaj trójbój siłowy. Podobnie, nazwa już dużo zdradza, składają się na niego trzy ćwiczenia. Pierwszym jest to przysiad ze sztangą na plecach, drugi to wyciskanie na ławce poziomej z pauzą, trzeci martwy ciąg, czyli podniesienie sztangi z ziemi, mniej więcej do wysokości bioder, do pełnego wyprostu ciała. Jeśli chciałbyś, żebym to ćwiczenie omówił w osobnych materiałach bardziej szczegółowo, daj znać koniecznie w komentarzu. A jeżeli pod moim okiem chciałbyś trenować jakąś dyscyplinę sportów siłowych, napisz mi wiadomość prywatną. Trzymajcie się, do następnego. Trzeba być silniejszym. Siemanko. Podobnie fragment dla wytrwałych, którzy oglądają do końca. Między federacjami są też różnice. Używa się różnych sztang, monoliftów, czasami neoprenów, czasami taśm. Są też odmiany trójboju, który wykonuje się w sprzęcie tak zwanym, czyli w kostiumach i koszulach do wyciskania. Jeśli chciałbyś, żebym też nagrał materiał o tych różnicach w różnych wariacjach trójboju, można powiedzieć, napisz również komentarz. Na razie.